Dobra, czekamy.
Szybko na lotnisko.
Szybko na lotnisko.
Musimy stąd uciec.
Jakie fury, co jest?
O, ale auto.
Wow, robi wrażenie.
Dawajcie, jedźcie za mną.
Okej.
A gdzie oni są?
W garażu.
O, dobra.
Ho? Ty, co to? Y, witam.
My?
Siema.
Witam.
Witam.
Witam, witam.
Dobrze.
Chcemy, chcemy zaoferować wam pomoc.
Dobra. Tak.
Jaką pomoc?
Pomoc?
I-
Nie będziecie musieli już spłacić długu. Dołączacie to Vincent, ponieważ jutro wywołujemy wojnę.
Dobrze. Ważne, żeby długu nie płacić dla tych łysych debili.
Sam jesteś debilem, to nie przeze mnie.
To przez ciebie! No, nie, no tak, prze, przez twojego głupiego brata.
Ja tutaj...
Dobra, nie kłóćcie się.
No to nie moja wina.
To jak, dołączacie czy nie?
Tak.
No tak.
No to musicie się, musicie się
Podpisuję kontrakt, o.
Podpisz.
przebrać.
Już.
Jeśli macie.
Yy, ja wolę to.
No.
No to włączacie, no i okej, dobra. My mamy propozycję, żeby obrabować bank.
Ktoś tu jest? Nikogo tu nie ma. No to co, róbcie czary i otwierajcie nam bank.
Dobra, no. Chodźcie.
Idziemy.
Wchodzimy.
Dawajcie, dawajcie.
Tak.
Oho.
Chodźcie, nie martwcie się. Nic wam się raczej, raczej nie stanie.
Jak się stanie, to jak to temu łysemu, żeby się stało.
Tak, tak, no.
Czemu mi?
Bo, bo nie lubimy łysych.
Jesteś u-
A ja nie lubię wysokich.
Łysa pała!
Ja nie lubię wysokich.
Ja będę pilnował wejścia.
No i masz problem.
Ja też.
Musimy szybko bank obronić. Szybko, szybko.
Ej, k***, policja!
Wy... Oddawać kasę! Oddawać kasę!
Szybko, szybko.
Nie.
Nielegalnie obrabowaliście bank. Kurde.
Jeden leży.
Ja pierdzielę, ci fioletowi to... Nie da się ich zabić w ogóle.
Drugi... Drugi leży.
Okej.
Niszczymy auto.
Kurde. Ci fioletowi są jacyś niezniszczalni.
Urwały opony. Opony urwały.
Ja pierdzielę. Zabili mi wszystkich. I poukradali samochody. Dobra, przynajmniej Jesko zostało. Ja pierdzielę. Ci fioletowi to są jacyś niezniszczalni. Całą serię w chłopa trafiłem. Nic się z nim nie dzieje. No nie. Dobra. Muszę szybko ogarnąć, co, co, co oni robią. Skąd oni są w ogóle. Dobra. Hmm. Trzeba coś wyszukać. O, już jest oczywiście w prasie. Napad na bank. Oczywiście. Policja znowu nie dała rady. No też oczywiście. Tak. Szkoda, że za agresywne atakowanie później policja ma problemy i musi się tłumaczyć, no. Oczywiście wszystko problem policji, a nie e, prawa na tej wyspie. Oczywiście. Dobra, dalej trzeba przeczytać. Oczywiście problemy tutaj do mnie, wszystko ja zawiniłem, oczywiście tak. Dobra, muszę dalej wyszukać. O kurde, co to za informacja? Gang Vincer uciekł i leciał na nową wyspę. Z czego oni zasłynęli? O kurna! Oni wysadzili kilka wysp I wywoływali wojny. I wszystkie wygrali. I są niezniszczalni. No to teraz ciekawie będzie. Musimy być bardzo agresywni teraz.
Ej, kto kradnie te jesko tam stoi?
Ty łysy.
Jaki cel?
Ty się nadajesz do tej
Ten łysy.
Łysy.
roboty.
Łysy.
Czemu ja?
Tak, łysy.
No bo ty.
Bo ty się nadajesz.
Bo jesteś łysy.
Dawaj łysy.
Właśnie.
Łysy, dawaj.
Tak.
Jesteś łysy.
Łysy, nie masz, nie masz psychy, nie masz
No właśnie.
Jak
psychy.
No, no, no.
No.
O, nie, nie, nie masz psychy, nie masz psychy.
zginę, wam, jak, jak zginę, odetnę wam jaja.
Jak, jak w podstawówce.
Dobra, ale jak zginiesz, to nam nic nie zrobisz, bo zginiesz.
No okej.
Zrobię wam.
Idź,
Cicho bądź, a nie.
Idź,
Dobra,
kurwa, idź po
a nie gadaj.
idź już.
prostu.
Idź.
Idź.
No właśnie. My cię będziemy bronić jakby co.
Poszedł.
Tylko bez piwa nie wracaj.
No właśnie.
Chyba.
Mhm.
Idź.
Ja obserwuję snajperką go.
Mhm. A.
O, któż to tu leży?
Och.
Bierzemy go.
Zostawcie mnie.
O, łysy.
Ej, ej, łysego złapali.
<chuckles> Bierzemy go.
Ej no.
<laughs>
Dawajcie, bierzemy go.
Ja tak go nie lubiłem.
Tak go no,
Dobra, zabraliśmy.
Beznadziejny był.
ja też.
Ża- żadna strata, jedynie zysk.
No.
Dobra, jedziemy.
Tak, jedziemy.
Dobra, wsiadaj.
E, w dupie z nim.
Jedziemy, pany.
Wkurzył mnie.
Hmm, co tu się stało? O kurde, macie jednego z nich? Czekaj, nie, nie zabijaj go.
No.
My zrobimy mu tak... Dobra, co chciałbyś zjeść na ostatni swój obiad życia?
Kebaba.
No, a skąd?
Od Alibabie.
Z Radzimina?
Mhm.
Dobra, to przyjdzie Alibaba z Salimem i zaczną śpiewać fajne piosenki i dadzą ci ostatniego kebaba, a chcesz talerz pięć kilo czy metrowy?
Metrowy.
Dobra, to się zrobi. Dobra, to ja lecę zamówić e, od Alibaby kebaba i będziesz miał bardzo dobry ostatni obiad.
Mhm.